Wymarzona, tak jak z mojego snu, taka śliczna, że aż brakuje tchu. Ta jedyna, która coś w sobie ma, zjawiskowa. Dlatego kocham ją mocno. Ja wiem, że nie liczy się nic oprócz niej. Ona buzię ma słodką, to ta, która szczęście mi da. Dlatego kocham ją mocno. Ja wiem, że nie liczy się nic oprócz niej. Ona buzię ma słodką, to ta, która szczęście mi da.
Cześć i przypominam Tobie i każdemu z Was z osobna, przypominam, że jesteśmy wszyscy razem w chwili obecnej, tu i teraz. Jesteś Ty, jestem ja, wy, my w chwili obecnej, w tu i teraz. I uśmiechaj się do życia, uśmiechaj się do samego siebie, ukochuj siebie i bądź w energii pełni miłości, w pełnowartościowym szacunku do siebie, w pełnowartościowym uczuciu do siebie, uczuciach, emocjach, które wzbudzają pozytywność w twoim życiu, pewność siebie i wielką odwagę. Nigdy nie bój się samego siebie, nie bój się być odważny, nie bój się iść w górę, nie bój się pokonywać przeszkód w życiu, nie bój się ludzi, którzy mają pieniądze, typu... Także kochani, nie boimy się nikogo, nie boimy się niczego, nie mamy w sobie strachu, nie mamy w sobie energii lęku i w ogóle kochamy siebie, kochamy życie i idziemy naprzód. Jak fala tsunami zalewamy miłością serca innych ludzi, nawet tych podłych i złych. No. Trzymajcie się. Kocham was. Daj buziaka.
Jak się bawić, to się bawić. Życie przecież po to jest. A jak kochać, to do granic. Jak szalony kocham za nic.
Dzień dobry, kochani, w miłości, z miłością, dla miłości i tylko w miłości. I pragnę Tobie i każdemu z osobna przypomnieć, że nasze życie, nasze istnienie w języku świadomych ludzi, nasze jestestwo to miłość, która objawia się poprzez wszystko. Poprzez piękno, poprzez oddech, poprzez wszystkie kolory <laughs> miłości, z miłością, w miłości, dla miłości i tak dalej. Wszystko, co miłość, to miłość. Kochani, dzień dobry, witam Was w ten cudowny, wspaniały dzień. Witam Was w chwili obecnej, w tu i teraz. Zawsze i na zawsze w wielkiej, bezwarunkowej miłości. Rozpoczynamy ten dzień totalnie w euforii, radości, wdzięczności. Jestem, bo Ty jesteś i dziękuję Ci, że jesteś. Z miłością, w miłości, dla miłości i tylko do miłości. A teraz, kochani, połączę się ze źródłem w postaci mojego wszechświata, którym jest moje własne serce i poprzez to serce wypowiem zaraz do Was słowa mocy. A więc tak, kochani, muszę Ci powiedzieć, kimkolwiek jesteś i słuchasz <laughs> tych moich słów, a mianowicie, kochani, wolność, wolność ciała, wolność umysłu, wolność swojego istnienia. Czym jest wolność? Wolność to świadomość, to bycie przebudzonym i świadomym człowiekiem, że nikt i nic nad tobą nie ma żadnej władzy, żadnej mocy. Większość systemu i ludzi, którzy żyją w systemie religii, kościoła, katolicyzmu, polityki, systemu rodzinnego typu małżeństwo, związek, jak sama nazwa wskazuje, związać kogoś, to programy, programy grabienia energii ludzkiego człowieka, inaczej mówiąc zjadania siebie nawzajem. Kochani, wyjdźcie z każdego programu. Jeżeli cokolwiek ciebie Was, kogokolwiek z osobna, ktoś lub coś unieszczęśliwia, czujesz się przez to słabszy, smutny, jesteś niszczony przez męża, czy przez żonę, czy przez partnerka, partnerkę. Opuść tą osobę. Nie bój się wyjść ze strefy komfortu i porzuć wszystko, co tobie nie służy. Zobaczcie, kochani, moja ukochana Marta miała męża kata, potwora. Pomimo wielkich milionów, które porzuciła, które zostawiła wraz z nim, jest mega szczęśliwa po raz pierwszy w życiu i wolna. I naprawdę pieniądze nie są Bogiem i nie stanowią żadnej wartości. Są neutralnym tłem jako narzędzia do przyjemności, do spełnienia marzeń. Oczywiście to wszystko można wypracować. Wszechświat ci podaruje, gdy będziesz w energii pełni szczęścia, miłości i swego spełnienia w życiu. Tak, kochani, mówię do was szczerą prawdę, prosto ze źródła. Absolutnie należy skreślić ze swojego życia, nawet jeżeli dzieci ciebie niszczą, nawet jeżeli córka jest przeciwna tobie, syn, ktokolwiek, to twoją rolą jest opuścić tą osobę. Nie poświęcać swojego życia dla kogokolwiek, bo życie masz teraz tylko jedno i od ciebie wszystko zależy, czy resztę życia spędzisz szczęśliwie. A wszystko, co każdego z was unieszczęśliwia, obniża wibracje, ciągnie w dół. Jeżeli jesteś pomywaczką, sprzątaczką, usługiwaczką dla swojego męża, tak jak to była Marta, opuść tego gada, opuść tego człowieka. To tobie nie służy. Kobieta jest od tego, by się uśmiechać. Kobieta jest od tego, by być szczęśliwą, spełnioną i kochającą, a nie bycie niewolnicą. Tak samo mężczyzno, jeżeli kobieta wobec ciebie jest toksyczna, osacza cię, ogranicza twoją wolność, grabi twoją energię, również ją opuść. Kochani, bycie ze sobą to współtworzenie energii miłości razem. Nie szukaj nigdy miłości w mężu, ani ty, mężu, nie szukaj miłości w żonie. Kobieto, nie szukaj miłości w mężczyźnie, a mężczyzno w kobiecie. Każdy ma miłość w sobie, swoją własną. Każdy ma zasoby miłości sam w sobie. Nie szukaj doładowania miłości z zewnątrz, bo jeżeli to będziesz robił, szukał, nigdy nie będziesz szczęśliwy. Życie nie polega na zjadaniu siebie nawzajem. Życie polega na patrzenie w tym samym kierunku. Trzymanie dłoni razem, uśmiechanie się do wszystkiego razem, patrzenie Na kwiaty, na słońce, razem, nie osobno. Jeżeli kochasz siebie na maksa, samego siebie, wówczas wszechświat podaruje ci taką samą istotę obok ciebie, która będzie patrzyła w tym samym kierunku, w kierunku miłości. Bo każdy z nas jest miłością. Każdy z nas jest miłością. Nikt nie jest bez miłości. To wasz umysł jest zaprogramowany przez religię, przez kościół, przez system, przez politykę, przez szkolnictwo, żebyście szukali tej miłości na zewnątrz, na zewnątrz. Każdy z was musi się przebudzić do wielkiej, bezwarunkowej miłości. Podkreślę, bezwarunkowej. Prawdziwa miłość nie ma żadnego uwarunkowania, żadnych oczekiwań. Jest po prostu jestestwem istnienia sama w sobie. Miłość z miłością w miłości. I to wam pragnę przekazać ja oraz moja ukochana Marta. Kochani, jeżeli się otworzycie na tą miłość, na ten przepływ energii miłości, wasze czakry będą połączone totalnie z niebem. Wówczas zadziewa się magia. Na przykład kreujesz sobie pragnął 50 tysięcy na konto, ponieważ potrzebuję zrobić zakupy. Rano się budzisz i masz 50 tysięcy złotych na koncie. Wszechświat ci podarował różnymi drogami, sposobami. Masz. Tak działa wszystko we wszechświecie. Nie musisz po prostu walczyć o złotówkę, o pieniądze, o rzeczy, o materializm, bo materializm jest ogromny zasób materializmu w świecie naszej rzeczywistości, żeby każdy mógł z tego korzystać. Ale jeżeli jesteś w lęku, w strachu, w niewoli, osaczony, niszczony, to nie będziesz nigdy połączony z wszechświatem, bo wszechświat nie widzi ciebie, jeżeli płaczesz, jeżeli cierpisz, wszechświat ciebie nie widzi i nie wspiera. Wszechświat widzi ludzi szczęśliwych, pełnych miłości. I wtedy masz połączenie i wtedy dla ciebie wszechświat sprzyja tobie i zaopiekuje się tobą. Tak wygląda nowa ziemia, wymiar miłości dla istot wszechmiłości, którzy czują rzeczywistość i wszystko sercem. To wam przekazuję, naprawdę tak jest. Kochani, nie patrzmy na innych ludzi, którzy mają miliony na koncie, bo to są ludzie, którzy po prostu dorobili się na ludzkim nieszczęściu. Nie dorobili się tego w sposób godny i w sposób człowieczy, a w sposób ograbienia innych, dorobienia się na ludzkiej krzywdzie. Tym nie przejmujcie się. Taki mamy świat, że są dwa światy. Świat miłości i świat poza miłością. Ale my jesteśmy w świecie miłości i wybieramy miłość. I po raz pierwszy w historii ludzkości energia wszechświata wkroczyła na ziemię. Otwarły się portale, niebo sprzyja wszystkim, którzy czują sercem.
Jeżeli jesteś sercem, wszystko zostanie w twoim życiu zaopiekowane przez wszechświat, przez anioły, przez istoty wszechmiłości, które są widoczne dla ludzi serca. Kochani, czas zagłady, czas zła, czas wyzyskiwania, czas przemocy i złych ludzi, tak złych jak na przykład Grzesio, były mąż Marty, się kończy. Karma do nich zeszła prosto z nieba i zaczęła działać na ich niekorzyść. Wszystko zostanie wyrównane i zwrócono do tych, którzy zostali zranieni, skrzywdzeni, oszukani. Taki mój apel. Wszyscy, którzy czekali na moment sprawiedliwości, właśnie nadszedł. Niebo nam sprzyja. Wybieraj drogę serca w miłości, dla miłości i z miłością. I ukochuj siebie zawsze. To tyle. Kocham was, Andrzej. <laughs> Dzień dobry. Z miłością, w miłości, dla miłości. Ćwiczymy brzuszek. Uwaga. Z miłością, w miłości. Cześć kochani, właśnie skończyłem trening, jak widać jestem cały mokry, za co Was bardzo przepraszam, ale mam przypływ endorfin szczęścia, mam przypływ jeszcze większej pozytywnej energii i co w związku z powyższym za tym idzie. Mam... Boże, jak tu trzaskałem drzwiami. Mam dla Was kolejny przekaz, a mianowicie, jak wiecie, ja tutaj reprezentuję totalnie świadomość, której towarzyszy radość, uśmiech, miłość, ale również i doświadczenia, inaczej mówiąc skandale związane z moim życiem, z naszym życiem, moim i Marty, ale to wszystko są doświadczenia i na podstawie tych życiowych doświadczeń, tak jakby bazy, pokazujemy Wam, pokazuję Wam, że wszystko można zamienić w miłość, w uśmiech, w radość, bo kochani, Świadomość to potężny dar i potężne narzędzie do uzdrawiania wszystkiego i wszystkich. Możesz każdą sytuację w swoim życiu uzdrowić. No zobaczcie sami po mnie. To atak Grzesia, to atak innych ludzi, to sprawy w sądzie, to to, to tamto, to siamto. Normalny, nieświadomy człowiek by się załamał, zdenerwował, płakał, przeżywał i był w strasznym, przepotwornym lęku. A ja uśmiecham się, jestem radosny. Mówię, o Boże, będę miał rozprawę w sądzie. Pięknie się na tą rozprawę ubiorę, najpiękniejszy garnitur i będę mega spokojny, ułożony, pełen serca miłości i przede wszystkim wielkiego spokoju. Bo to właśnie w ten sposób, mając tą wibrację pewności siebie, radości, miłości, uzdrowisz każdą sytuację w życiu. A te, które nie da się uzdrowić, należy odpuścić i należy wybaczyć. Kochani, czekajcie, bo miałam skurcz nogi. Już, już, już. Te sytuacje, których się nie da uzdrowić, należy odpuścić, odejść, zostawić wszystko, co tobie nie służy. Tutaj wiele komentarzy mam. Ach, trzeba w Boga wierzyć, że Bóg jest jeden. Kochani, Bóg ten, który jest w Kościele, który wam wpoił system, Kościół i religia, jest fałszywym Bogiem. No bo zobaczcie sami, całe życie się modlicie, klęczycie, prosicie, moja wina, moja wina. I co z tego macie? Nic, nic. To jest zmarnowany czas, energia. Kochani, Bóg oczywiście istnieje, ale tym Bogiem jest źródło, wszechświat, niebo, czysta energia miłości, z której się każdy z was wywodzi. Bóg to inaczej miłość, ta potężna miłość, która wszystko tworzy, buduje, uzdrawia. To jest Bóg. Miłość ma na imię prawdziwy Stwórca i Bóg. Bezwarunkowa miłość, najwyższa miłość. To jest Bogiem. Nie żaden Pan, jakiś wielki człowiek, Bóg gdzieś tam w niebie siedzi i czeka, aż cię ukarze i ześle do czyśćca albo piekła. To wszystko są systemowe, kościelne brednie, żeby was straszyć, żebyście byli w lęku. Miłość nie posiada lęku. Prawdziwa miłość to radość, to szczęście, to bycie taki właśnie, jak ja jestem naprawdę. No, to chciałem powiedzieć, czym jest Bóg. Dla mnie Bóg to miłość, a miłość to ja, więc jak samo za siebie mówi, Bogiem jesteśmy my wszyscy sami. To kochani, ty stwarzasz swoją rzeczywistość. To, co myślisz, to, co masz w głowie, potem masz na zewnątrz. Musicie wszyscy zrozumieć i wszyscy się nauczyć, że to wy jesteście odpowiedzialni za swój zewnętrzny świat. W to, co wierzysz, to, co czujesz, to widzisz na zewnątrz. Jeżeli oglądasz TVP, TVN i inne stacje wiadomości, gdzie karmią cię wojnami, innymi różnymi chorymi, systemowymi sytuacjami, to z automatu jesteś programowany, wierzysz w to i żyjesz w czasie wojny, tak? Kochani, musicie się uwolnić od wszystkiego, co jest Iluzją, to jest straszeniem was, a iluzją jest wszystko to, co jest na zewnątrz, czyli media, system, kościół, religie, polityka. To wszystko jest iluzja mająca na celu, żebyście w nią wierzyli i żyli w lęku i w strachu. A naszym zadaniem i moim zadaniem jest was uświadomić, przebudzić, że życie to totalny raj, miłość, radość, szczęście, wolność. Ała, ała, już mam nogi, przepraszam. Wolność, miłość. Czekajcie, bo się zgubiłem jeszcze raz. Okej, już. Że to totalna miłość, totalna wolność, totalna radość, szczęście i w ogóle wow. Kochani, pamiętajcie, świadomość to dusza nasza, to światło, to miłość. A świadomość nie cierpi, świadomość nie płacze, świadomość nie żyje w lęku. To umysł, mózg żyje w lęku, strachu, ocenie innych ludzi. Kochani, musicie się uwolnić od zagłady w postaci systemu, a tą zagładą są ludzie negatywni, którzy was osądzają, ludzie, którzy każą wam i mówią, jak macie żyć. Coś wam powiem, taką mega tajemnicą i sukcesem udanego życia jest słuchanie swojego wewnętrznego głosu, inaczej mówiąc intuicji. Każdy z was ją posiada. Ona dobrze wie, co to prawda, co to magia i w jakim kierunku iść. Intuicja zawsze ci podpowie. Słuchaj wewnętrznego głosu, swojego wewnętrznego dziecka, swojego serca. Inaczej mówiąc, trzecie oko to intuicja. Tak, kochani. No, co jeszcze wam chciałem powiedzieć? Chyba wszystko. To będzie na dzisiaj ostatni przekaz. No, jestem spocony jak świnka morska, ale nie szkodzi, idę pod prysznic. Martusia kończy trening. Moja broda jest przepiękna. Ja również jestem zajebiście piękny, bo siebie mega kocham. I tak jeszcze dopowiem tutaj, musicie być wobec siebie mega czuli. Musicie dla siebie być najlepsi, musicie siebie chwalić, mówić do siebie jestem piękna, piękna, zajebisty, zajebista i zasługuję na wszystko, co najlepsze. I bierzcie przykład jako ja, inspiracja, bo naprawdę są wysokie wibracje, częstotliwość nieba wzrasta mocniej, mocniej, mocniej i uwaga. Teraz mam wiadomość dla wszystkich, którzy przez lata krzywdzili innych ludzi. Jest to czas oczyszczenia, jest to czas wyrównania, jest to czas przede wszystkim wielkiej karmy. To, co zasiałeś przez ostatnie miesiące i lata, zaczyna do ciebie wracać. Jeżeli krzywdziłeś ludzi, jeżeli czyimś kosztem dorobiłeś się majątku, pieniędzy na bazie i plecach innych ludzi, którzy całe życie ciężko pracowali, promowali wieloletnią markę i nagle ktoś przyszedł i im tą markę pstryk ukradł i na tej marce się wzbogacił, no to to jest krzywdzenie drugiego człowieka. Nie ma znaczenia regułka prawna, że pozwala tak robić. Prawo jest skonstruowane jako system niewoli i niszczenia ludzi.
Miłość i serce jest sprawiedliwe i jeżeli ktoś lub coś kogoś ograbił, na czyichś plecach zbudował swoje szczęście, to mówię do Ciebie, że to szczęście zostanie Ci odebrane razy 10. Karma jest sprawiedliwa i musi być równowaga w energii. Nie wolno ludzi krzywdzić, nie wolno być zawistnym wobec kogokolwiek, nie wolno być mściwym, bo wszystko do Ciebie wróci razy 10. Dlatego kierujemy się w życiu uczciwością, sprawiedliwością i nie życzymy nikomu źle. Nie życz nikomu tego, czego sam sobie nie chcesz życzyć, bo słowa mają moc. Jeżeli komuś życzysz źle, to życzysz sobie razy 10. Karma, energia karmy jest w tym momencie ekstremalnie natychmiastowa. Wszystko, co dajesz, wraca do ciebie. Dlatego dajemy miłość, szczęście, radość, bo wówczas wraca do ciebie to dobro, a wszechświat wynagradza cię bogactwem, bezpieczeństwem i miłością. Skończyłem, kończę. Serduszko dla was dam, poczekajcie. O. Dobra. Idziemy po Martusie. Kochani, kocham was.